Halo, halo, dzień dobry w czwartek. Witam z moją piękną dziewczyną. Serwus. Pies wystartował. No, uzupełniamy wodę. Paliwo musi być bezołowiowa, proszę bardzo. I żeby nikt nie poczuł się pokrzywdzony, damy jeszcze diesla. Dobra. To impreza była, bo tu widzę jeszcze niektórzy dogorywają. No. Robi siku. No ale fajnie, tutaj słoneczko pojawiło, to nikt to teraz przesnie. No w sobotę idę na rano, tam koło naszego środka popracować, a potem się bierzemy za koszenie. Już ostatnie podrygi w tym sezonie, patrz, przygotowane już do czesania. Kiera, spokój, zostań, coś dla ciebie mam. No ale żeś kciuka mogła mi zostawić. Pozdrawiam wszystkich w czwartek. Pamiętajcie, czwartek to mały piątek, na logikę dzisiaj środa, powoli można startować, weekend zaczynać od nowa. Czy jakoś tak. Pozdrawiam wszystkich, miłego dnia wam życzymy, trzymajcie się.